Po wakacyjnej przerwie do Mediateki w Krośnie Odrzańskim wracają spotkania z ciekawymi ludźmi.
To będzie spotkanie nie tylko dla miłośników romansów. Już w najbliższą środę po wakacyjnej przerwie wracają popołudnia i wieczory z cyklu Spotkania autorskie.
Pierwsze z nich jeszcze w tym miesiącu. Będzie to spotkanie autorskie.
Jako pierwsza gościem w Mediatece będzie urodzona w Zielonej Górze pisarka.
W środę 21 września zapraszam wszystkich na spotkanie autorskie z Martą Maciejewską. Te osoby, które były i miały już okazję spotkać się z autorką, wiedzą, że na pewno warto się z nią spotkać. Te, które jeszcze nie miały okazji, serdecznie zapraszam.
Marta Maciejewska, czyli autorka m.in. 1200 gramów szczęścia, Sekrety Bodyguarda czy Ucieczka Bodyguarda, opowie o tym, jak powstają jej książki, czy też z czego czerpie inspirację do pisania. Jej ostatnia pozycja, czyli 1200 gramów szczęścia, to dramatyczna opowieść o miłości matki do przedwcześnie urodzonej córki w trudnych czasach pandemicznych.
Jest to autorka dwóch powieści miłosno-erotycznych, a ostatnio wydała powieść pod tytułem 1200 gramów szczęścia, w których znajduje się wiele elementów z jej biografii.
Przypominamy, spotkanie już w najbliższą środę 21 września o godzinie 18 w Krośnieńskiej Mediatece.